Cześć, witam w kolejnym filmie z powtórkami przed egzaminem ósmoklasisty z matematyki. Dzisiejszy film będzie miał na celu pokazanie Wam wszystkich typów zadań egzaminacyjnych, jakie są. Jest to o tyle ważne, że wielu z Was idzie na egzamin i nawet nie zdaje sobie sprawy, że zadania, które się na tym egzaminie pojawią, są zupełnie inne wobec tego, co było na sprawdzianach lub robione było w szkole. Dochodzi do takich sytuacji, że są uczniowie, którzy przed egzaminem nie rozwiązują ani jednego arkusza egzaminacyjnego. No i później są takie sytuacje, że uczeń dwójkowo-trójkowy, który porobił trochę arkuszy, no dużo czasu było na egzaminie, idzie, pisze bez problemu na całkiem przyzwoity wynik 60, 70, 80%, a uczeń piątkowy, który ze wszystkiego miał zawsze piątki, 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 idzie na egzamin i wychodzi z płaczem, bo nie zrozumiał poleceń. Dlatego spróbujemy sobie przyjrzeć się najpopularniejszym typom zadań, jakie się pojawiają. No to cóż, zaczynamy! No i pierwszym typem zadania egzaminacyjnego, które może się pojawić, to jest zwykła treść, podana jest jakaś informacja oraz mamy do niej pytanie. Klasyczne ABCD, ale problem tych ABCD polega na tym, że one nigdy nie są takie klasyczne. Oblicz, wyznacz, zrób. No dobra, czasem się zdarzają, ale bardzo rzadko. Najczęściej mamy jakąś treść zadania, tak jak tutaj podaną, no i trzeba na podstawie tego zrobić. Czyli na sprawdzianie byśmy mieli takie zadanie, a tu mamy całą treść, gdzie trzeba to wyciągnąć najpierw. No to teraz przeanalizujmy sobie to zadanie. Mamy psa, którego susy mają 3/4 metra, no i ile on tych susów zrobi na dystansie 24 metrów? No oczywiście to będzie działanie 24 dzielone przez 3/4. A jeżeli ktoś ma problemy, jak sobie to ułożyć w głowie, to zwróćcie uwagę na pewną rzecz. Gdyby sus miał 2 metry, to byśmy co musieli zrobić? 24 podzielić na 2 równa się 12. Jakby sus miał 1 metr, no to byśmy mieli 24 podzielić na 1 równa się 24. Jakby sus miał na przykład 6 metrów, no to w ciągu 24 ile jest 6-metrowych susów? No 24 dzielimy na 6, czyli mamy 4. No to w tym miejscu 24 dzielimy przez 3 czwarte. Pamiętamy o tym, że dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli mamy 24 razy 4 trzecie. Tu nam się elegancko skraca, jest 1 i 8, i 8 razy 4 to jest 32. No i mamy zadanko oczywiście zrobione. Ale żeby Wam lepiej uzmysłowić, jak są konstruowane zadania na egzaminie, zróbmy sobie jeszcze jedno. Adam zapisał jakąś liczbę mniejszą o 123,4 od 1000. No to oczywiście odejmując sobie metodą pisemną możemy 1000,0 odjąć 123,4. Tu widzimy, że pożyczamy sobie jedyneczkę, będzie 0, 9, 9, 9 oraz 10. 10 odjąć 4 to jest 6,9 odjąć 3, 6, 9 odjąć 2, 7, 9 odjąć 1 to jest 8. Czyli nasza liczba to jest 876,6. Z kolei Asia zapisała liczbę mniejszą od 1000 o 256,6. No oczywiście w ten sam sposób licząc moglibyśmy sobie tu zapisać 1000, Odjąć przecinek 0, oczywiście 256,6. Tu byśmy mieli 0, 9, 9, 9, 10, 10 odjąć 6, 4, 9 odjąć 6, 3, 9 odjąć 5, 4, 9 odjąć 2, 7. Czyli to byłoby wtedy 743,4. No i w treści zadania mamy zapisać sumę tych dwóch liczb. Sumę, czyli wynik dodawania. No to zapisujemy sobie tutaj oczywiście pisemnie 8, 7, 6 i 6 dodać 7, 4, 3 i 4. No i oczywiście tu jest 0, 1 dalej. Tu będziemy mieli ile? 9, 10, czyli 0, 1 dalej. Tu mamy wtedy 8, 8 plus 4 to jest 12, czyli 2 i 1 dalej. Czyli mamy tutaj 1 plus 7, 8, 8 plus 8, 16, przecinek pod przecinkiem, czyli wychodzi nam 1620. Prawidłowa odpowiedź. Oczywiście zadanie było tak skonstruowane, że no, licząc w ten sposób wychodziło. Ale zwróćcie uwagę, czy nie prościej byłoby sobie najpierw dodać te dwie liczby, byśmy mieli co wtedy? Tu byłoby 0, 1 dalej, tu byśmy mieli 0, 1 dalej, czyli byśmy mieli 5, 6, 8 i tu byłoby 3, 380, oczywiście tu z przecinkiem. I dopiero od 2000 odjąć sobie to 380. Oczywiście jest to metoda dla bardziej bystrych. Osobom, które nie widzą od razu wszystkich zależności, bardziej proponuję powolutku, łopatologicznie też dojdziecie do prawidłowego wyniku. Kolejnym typem zadania egzaminacyjnego jest zadanie typu prawda albo fałsz. Czyli podana jest jakaś treść zadania, musimy sobie ją przeanalizować, a następnie, prawda, ocenić prawdziwość albo fałszywość zawartych w tym zadaniu zdań. Mamy w zadaniu podane dwa wyrażenia. Jedno to jest 600 minus 5n, a drugie to jest 120 plus 3n. No i teraz mamy pierwsze zdanie. Czy istnieje jakaś liczba n, dla którego to byłoby wyrażenie prawdziwe? No i teraz pierwsze pytanie. Czy istnieją jakieś n, dla których wartości tego wyrażenia byłyby takie same? No oczywiście, no bo to wystarczyłoby co zrobić? Przyrównujemy to. Czyli mamy 600 minus 5n równa się 120 plus 3n. Czyli co tutaj mamy? Mamy klasyczne równanie. Oczywiście n na lewo, całości na prawo, czyli mamy minus 5n minus 3n równa się 120 minus 600. Uwaga, minus 5n minus 3n to jest minus 8n. 120 minus 600 to będzie minus 480. Pamiętamy o tym, że przechodzimy w liczby ujemne tutaj. No i dzielimy sobie obustronnie przez minus 8 I wychodzi nam, że n równa się ile? 48 na 8 to byłoby 6, a 480 na 8 to byłoby 60. No i patrzymy, dzielimy liczbę ujemną przez ujemną, czyli wynik będzie dodatni. No to dla n równego 60 obydwa te wyrażenia byłyby równe. Oczywiście nikt nas o to nie pytał, wystarczyło bez tych obliczeń powiedzieć prawda i byłoby również dobrze. A w drugim zdaniu musimy ocenić sobie, jaka jest różnica wartości tych wyrażeń dla n równego 50. No to cóż, liczymy. W miejsce n wstawiamy sobie 50 i mamy wtedy 600 minus 5 razy 50 równa się 600 minus 250, bo 5 razy 5 25 i 0 dopisujemy, czyli to się będzie nam równało 350, bo 600 minus 250 to jest 350. Teraz tu mamy 120, dodać 3 razy 50, no i mamy 120, dodać 3 razy 5, 15 plus 0, czyli 150. No i to się nam równa 270. No i sprawdzamy, jaka jest różnica między 350 a 270, czyli mamy 350, odjąć 270, no i to się nam równa oczywiście, w głowie liczymy 80. Czyli oczywiście mamy prawdę. Czyli tak naprawdę zadanie mamy prawda i prawda. I to jest typ zadania, który bardzo często pojawia się nam na egzaminie. No i mamy teraz jedno z najbardziej znienawidzonych typów zadań, jakie się pojawiają na egzaminie, czyli zadanie w stylu, że trzeba zaznaczyć tak albo nie i dlaczego. No oczywiście pamiętajcie o tym, że punkcika dostaje się za obydwie prawidłowe odpowiedzi. Mamy podany rysunek, mamy podaną treść w zadaniu, podane jest, że kąt CAD ma 42 stopnie oraz kąt DCB ma 43 stopnie oraz jest podana wysokość CD w tym miejscu. No i patrzymy, o co nas pytają w zadaniu. Pytają nas o to, czy ten trójkąt jest rozwartokątny. No to zanim cokolwiek zaznaczymy, trzeba to określić. Skoro tu jest 42 stopnie, to w tym miejscu jest oczywiście kąt prosty. Pamiętamy o tym, że suma miar kątów w trójkącie wynosi 180 stopni, czyli mamy w takim układzie 42 stopnie plus 90 stopni plus będzie ten kąt alfa tutaj. Plus kąt alfa ma 180 stopni. Czyli nasza alfa równa się 180 stopni, 42 plus 90 to jest oczywiście 132, czyli minus 132 stopnie, czyli nasza alfa będzie się ile równała? No oczywiście, będzie się równała 48 stopni. Czyli widzimy, że skoro kąt alfa równa się 48 stopni, to ten cały tutaj kąt ile będzie miał? 48 stopni plus 43 stopnie to jest ile? To jest 91 stopni. A my wiemy, że kąt 91 stopni jest jakim kątem? No oczywiście, jest to kąt rozwarty, bo kąt rozwarty to kąt, który jest od 90 do 180 stopni. Czyli pierwsza część pytania jest oczywiście tak. Ale teraz trzeba się zastanowić nad pozostałymi trzema. Pierwszym mamy informację, że ACD ma miarę większą niż 42 stopnie.
Czy ma to sens? No bo zwróćcie uwagę, skoro ma więcej niż 42 stopnie, no to by mógł mieć na przykład 43 stopnie. Tutaj, a jak dodamy 43 plus 43, to wyjdzie nam 86, a 86 no nie jest kątem rozwartym, czyli z tego nam to nie wynika. Kąty przy wierzchołkach A i B są ostre. No nie, no bo jakby tu było 42 stopnie, tu byłby kąt ostry, no to na podstawie czego to wynika? No i ostatnie, kąt ACB ma 91 stopni, czyli dokładnie tyle, ile nam wyszło. 91 stopni to jest kąt rozwarty, czyli oczywiście jest to T oraz trzecia odpowiedź. Tego typu zadania niestety trzeba się wczytać w treść, no i rozwiązać i zastanowić się zawsze, która nam z tych trzech odpowiedzi najbardziej pasuje. No niestety trzeba pomyśleć. No i kolejny bardzo częsty typ zadania na egzaminie ósmoklasisty to taki, że mamy podane jakieś działania, mamy podane jakieś własności i niektóre z nich spełniają warunek, niektóre nie. I musimy sobie zaznaczyć w odpowiedziach, że na przykład jak mamy tutaj, że które z tych wyrażeń jest liczbą całkowitą. No i w odpowiedziach mamy w podpunkcie A, że pierwsze, drugie, trzecie, w podpunkcie B, że tylko pierwsze i drugie, w podpunkcie C tylko drugie i trzecie, no i w podpunkcie D pierwsze i trzecie. Nie dość, że trzeba tutaj dobrze to obliczyć, określić sobie, które z tych są całkowite, to jeszcze nawet jeden mały błąd tutaj powoduje, że możecie źle zaznaczyć. No to cóż, no, działamy. No to zaczynamy z liczeniem. Tutaj oczywiście klasyka, liczba całkowita razy liczba mieszana. Oczywiście, żeby pomnożyć liczbę całkowitą przez liczbę mieszaną, to musimy włączyć całości. 1 razy 3, 3, 3 plus 2, 5, czyli mamy 6 razy 5 trzecich. Tu widzimy, że nam się skraca, jest 1 oraz 2, 2 razy 5 wychodzi nam 10, czyli mamy liczbę całkowitą. W drugim sobie co mamy? Tu oczywiście możemy sobie zaznaczyć, że to jest 6 dzielone przez 12 dziesiątych, bo 1 i 2 dziesiąte to jest to samo co 12 dziesiątych. Dzielenie, mnożenie przez odwrotność, czyli mamy 6 razy 10 dwunastych, to się nam elegancko skraca. 10 przez 2 to jest oczywiście 5. Znowu mamy liczbę całkowitą. No i w ostatnim oczywiście tutaj co mamy? 25 możemy sobie zaznaczyć, że to jest 7 i 25 setnych. Odjąć 2 i 1 czwarta. Oczywiście, jeżeli ktoś od razu zauważył, że to jest 7 i 1 czwarta, można zapisywać. Czy mamy wtedy 7 i 1 czwarta odjąć 2 i 1 czwarta. No i widzimy, że 7 odjąć 2 to jest 5, 1 czwarta odjąć 1 czwarta to jest 0. Czyli zostaje nam 5. Co to oznacza? Oznacza, że wszystkie te liczby są liczbami całkowitymi. Czyli naszą prawidłową odpowiedzią byłaby odpowiedź oczywiście A. Kolejny typ zadania, w którym bardzo dużo jest błędów, nie wynikających z braku wiedzy, ale bezpośrednio ze złego zaznaczenia. Ten typ zadania z reguły wygląda tak, że podana jest treść, podane jest jakieś działanie jedno i mamy obok dwa wyniki, trzeba jeden z nich zaznaczyć oraz drugie działanie, no i mamy dwa wyniki. W pierwszym przypadku musimy obliczyć sobie pierwiastek kwadratowy z 1 do 25 144.
Czyli najpierw pod pierwiastkiem sobie to dodajemy, czyli mamy 1 i 25 144. Później włączamy sobie całości. 1 razy 144 plus 25 to będzie 169, czyli mamy pierwiastek ze 169 przez 144. A co to jest pierwiastkowanie? Przypominam sobie, że pierwiastkowanie jest to działanie odwrotne do potęgowania. No to jaka liczba podniesiona do kwadratu daje 169 144? No oczywiście jest to 13 dwunastych. No bo zwróćcie uwagę, jakbyśmy mieli 13 dwunastych do kwadratu, to byłoby 13 dwunastych razy 13 dwunastych, no i to by się równało 169 144. Czyli u nas 13 dwunastych to jest nic innego jak 1 i 1 dwunasta. Czyli w tym przypadku byłaby odpowiedź B zaznaczona. Analogicznie postępujemy z drugim przykładem. Czyli mamy tutaj 3 3 ósme, to będzie pierwiastek trzeciego stopnia, ta trójeczka nam nie znika, z 3 i 3 ósme. Żeby wyciągnąć pierwiastek z liczby mieszanej, to oczywiście musimy włączyć całości. 3 razy 4, 24 plus 3 to będzie 27. Czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 27 ósmych. I teraz pytanie, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej daje nam 27 ósmych? No oczywiście jest to 3 drugie. No bo zwróćcie uwagę, 3 drugie do potęgi trzeciej to jest nic innego jak 3 drugie razy 3 drugie razy 3 drugie, 3 razy 3 razy 3, 27, 2 razy 2 razy 2, 8. Czyli oczywiście to jest 1 i 1 druga, czyli w naszym przypadku byłoby to C. No i teraz kończymy temat zadań zamkniętych, wchodzimy w zadania otwarte. Zadań otwartych są dwa typy, za 2 punkty, czyli takie szybsze, oraz troszkę trudniejsze za 3 punkty. No i mamy teraz przykładzik zadania otwartego za 2 punkty. Ono nie może być zbyt skomplikowane, ponieważ jest tylko za 2 punkty. Magda pomyślała o jakiejś liczbie. Zaznaczmy sobie ją jako x. Następnie do tej liczby dodała 23. Następnie wynik podzieliła przez 3 i otrzymała 11. I mamy uzasadnić, że Magda pomyślała o liczbie mniejszej od 11. Czyli do czego to się to zadanie sprowadza? Tak naprawdę nie wiadomo, dlaczego tu jest forma dowodowa, gdyż to jest to zwykłe, prościutkie zadanko, gdzie wystarczy ułożyć równanie. No to, a jak już mamy to równanie, to trzeba je rozwiązać. Oczywiście w mianowniku mamy trójeczkę, czyli się pozbywamy tej trójki, czyli mnożymy razy 3. To zobaczcie, tu byłoby 3 razy x plus 23 przez 3 równa się 11 razy 3. Tu nam się trójeczka redukuje, czyli mamy x dodać 23, mamy 11 razy 3 to jest 33. Przerzucamy na drugą stronę, czyli odejmujemy obustronnie 23, czyli mamy, że x równa się nam ile? 10, co kończy dowód, bo właśnie udowodniliśmy, że pomyślała o liczbie mniejszej od 11. No i zadanko za 3 punkty na egzaminie. Bardzo często są to jakieś łączone figury, ewentualnie jakieś figury w figurze, gdzieś gdzie trzeba na przykład w ramach jednej figury jest wyznaczona inna figura, trzeba obliczyć jej pole, obwód. No tego typu rzeczy bardzo lubią się na egzaminie pojawiać.
No to patrzymy sobie. Przede wszystkim pierwszą informacją mamy, że pole ABCD ile wynosi? Nasze pole ABCD równa się 400 cm kwadratowych. Ponadto wiemy, że pole K1, czyli tego malutkiego tutaj, ile wynosi? Wynosi 49 cm kwadratowych. No to w takim układzie co my potrzebujemy? Jaki jest wzór na pole kwadratu? Wzór na pole kwadratu to jest oczywiście a kwadrat. Czyli jakbyśmy chcieli sobie obliczyć to całe pole tutaj, to byśmy mieli a kwadrat równa się 400. Czyli nasze a równałoby się, i uwaga, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje 400? No oczywiście jest to 20, bo 20 razy 20 to jest 400, czyli a równa się 20. Czyli tutaj nasz cały ten bok ma 20. Zapiszmy sobie, że na przykład tutaj AB równa się 20. No to w takim układzie dalej patrząc, skoro K1 ile się nam równa? No K1 równa się 49 pole K1. No to w takim układzie możemy sobie znowu zapisać, że a do kwadratu równa się 49. No to jaka liczba podniesiona do kwadratu daje 49? No oczywiście jest to 7. No to jakbyśmy sobie wprowadzili dodatkowy na przykład tutaj A, B, C, D, E, to moglibyśmy sobie zapisać, że E, C równa się u nas 7. No to w takim układzie, skoro już wiemy, że całe ma to 20, tu jest 7, tu jest 7, tu jest 7 i tu jest 7. No to skoro cały bok ma 20, a tu jest 7, to tu będzie 13. Aha, to tu będzie również 13. To tu będzie 7. Tu będzie 13. Tu po całej długości będzie 20. Tu, skoro tu było 7, to tu będzie również 13. No i mamy tylko i wyłącznie jeden problem. Ile ma ten kawałek tutaj? No ale to nie powinien być wielki problem, bo skoro wiemy, że widzicie, to ma 7, a to ma 13, to 13 odjąć 7, to ten kawałeczek tutaj ma 6. No i wystarczy, liczymy. Obwód naszej figury F równa się i dodajemy sobie 7, dodać 20, dodać 13, dodać 7 i dodać jeszcze 6 i znowu dodać jeszcze 13. Sprawdzamy, czy żadnego boku nie pominęliśmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5 oraz 6. No i dodajemy sobie 7 plus 20, 27, 27 plus 13, 40, 40 plus 7, 47, 47 plus 13 to będzie 60 i 60 plus 6 to jest 66 centymetrów. Pamiętamy o tym, żeby podawać w jednostkach.
Skoro pole było w centymetrach kwadratowych, to obwód będzie w zwykłych centymetrach. No i to byłby szybki przegląd typów zadań egzaminacyjnych, jakie mogą Was spotkać. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu zadaniami, bądź jakiś typ zadań sprawia Wam szczególną trudność, piszcie w komentarzach. Są to zadania prawda-fałsz? No to porobimy sobie troszeczkę filmików z prawda-fałsz. Są to zadania tak, nie i 1, 2, 3, no to zrobimy takie. Są to zadania za 2 i za 3 punkty, czyli otwarte, no to będziemy klepali zadania otwarte. Dlatego komentarze są dla Was. Piszcie, co potrzebujecie, to przed egzaminem jeszcze sobie coś wrzucimy. Jeżeli materiał się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować kanał, napisać miły komentarz, no i oczywiście polecić znajomym. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!